Witam. Dzisiaj dla odmiany coś według mnie takiego ciekawego, taki smaczek. Zdecydowałem się dzisiaj rano pokazać na przykładzie pacjenta. Pacjent przyjechał z Bydgoszczy, sędzia piłkarski, od 3 lat z bólem podudzia po stronie wewnętrznej, prawda? W oryginale również wszyscy wiedzą, nazywa się to shin splint. I w dwóch zdaniach jego historia, bardzo ciekawa. 3 lata jest sędzią, biega cyklicznie po boiskach o różnej nawierzchni i po dosłownie kilku minutach narastający ostry ból, który trwa przez dzień, 2, 3 po skończonym wysiłku. 3 lata. 3 lata jest leczony masażem, rolowanie, igłowaniem, piłeczka, bezskutecznie. Czyli nazwijmy to manual terapii od 3 lat nie przynosi efektów. Czyli można by znowu pomyśleć i powiedzieć sobie, lokalna terapia na to schorzenie jest nieskuteczna. I teraz jego badanie polegało na wychwyceniu przyczyny. Dlaczego jego boli podudzie? Coś gdzieś musi być przyczyna. Bo leczenie tylko było nakierowane na skutek, na efekt, na ból i nic to nie pomagało. Narysuję go Wam z przodu, jak on wyglądał. Bardzo sprawny, zaraz Wam powiem, ile miał lat, 26, młody osobnik, bardzo sprawne stawy biodrowe. Tu miał wszystko poustawiane, uda, stawy biodrowe, podudzia, okej. Natomiast stopy, może znowu tu przesadnie rysuję, a la Charlie Chaplin, spronowane całościowo i ustawione na zewnątrz w stosunku do stawów kolanowych. To jest pierwszy sygnał, czyli relacja na stawie skokowym to była rotacja wewnętrzna, kolana były idealnie ustawione w płaszczyźnie strzałkowej, a stopy były skierowane na zewnątrz. To już mi pierwsze nasunęło, jakby co się dzieje, co jest za bałagan w obrębie podudzia. Teraz pokażę Wam jego stopę, jak wyglądała. Mateusz, połóż się na brzuchu przodem i zobaczcie, jak jego badania stopy, pokażę Wam tą stopę. Pięta była ustawiona jakby równolegle do podłogi. Natomiast przodostopie było skręcone Obniżając położenie pierwszego, rotując jakby przodostopie napięcie. I tu było bardzo charakterystyczne, że obniżona była pozycja podstawy pierwszej kości śródstopia, natomiast wyraźnie był kierowany w kierunku górnym paluch. Taka była pozycja jego stopy bez łuku poprzecznego. Co to? Aha, i oczywiście stopy były skierowane lekko na zewnątrz. Co to dalej znaczy? Jeszcze oczywiście jeden tylko był sprawdzian w którymś momencie. Połóż się teraz na plecy i zrób bridge. I przy jakimkolwiek ruchu, który on wykonywał, podnieś lewą nogę tak, żeby na prawe było widoczne. Lewa noga wysoko i wykonaj bridge'a. Tak jak o właśnie. Zobaczcie, bardzo fajna rzecz, która od razu nasuwa. Jak jest napięty to ścięgno, palec opuszczony, stopa, przodostopie zrotowane na tyłostopie. Koniec. Dziękuję. I mamy zagadkę rozwiązaną. Jeżeli zagadkę, prawda, przy tych ocenie, przy tych testach mam już jakąś wiedzę podstawową, to nawet ktoś, kto jak czytał Meyersa, taśmy powięziowe, czy jakiekolwiek tam inne, bo to tych Meyersów jest bardzo dużo, ale zostawmy to, to sobie powinien wyobrazić, jaki mięsień się napinał przy tym bridge'u, jaki mięsień jest aktywowany przy takim ustawieniu stopy. Przypomnę jeszcze, teraz sobie przypomniałem, że jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Po prostu 15 sekund poprosiłem go, żeby biegał na bieżni. I jak biegał na bieżni, to ustawiał stopę od pięty, uderzał na zewnątrz skierowaną stopą, uderzał piątym palcem, kołysał stopę na pierwszym i odbijał się w ten sposób, prowadząc kolano w kierunku biegi. Druga stopa identycznie. Pięta, piąty, pierwszy i przód. Koniec. Mamy sprawę załatwioną. Jak sobie narysujemy goleń czy podudzie i stopę, to mięsień piszczelowy przedni i strzałkowy długi z Meyersa, ale i klinicznie to wychodzi, nie trzeba czytać Meyersa, żeby to zrozumieć. One tworzą tak zwane strzemię, pętle, znowu nie chodzi o nazwę. One muszą być, napięcie musi być w równowadze, żeby powięzi po obu stronach goleni była podobne, jednakowe. Natomiast jak widzieliście, piszczelowy przedni był bardzo napięty, w związku z tym strzałkowy długi jest osłabiony. To wszystko, co tu zobaczyliśmy, co opisałem, nie ma żadnej wątpliwości, że brak równowagi jest i na mięśniu piszczelowym, i na powięziach przy mięśniu piszczelowym powstało za duże napięcie w stosunku do napięć przy mięśniu strzałkowym długim.
W związku z tym postępowanie mam tu przed sobą jest już proste. To już jest, łamigłówka została rozwiązana, teraz tylko aplikacja. Czyli punkt pierwszy, stopy równolegle ma trzymać. Druga rzecz, musimy, piszczelowy przedni dostał zalecenie na rolowanie. Żeby rozmiękczyć, wyluzować, dezaktywować mięsień piszczelowy przedni. O, w takiej pozycji roluje się, zresztą to można spojrzeć, jeżeli będzie zainteresowanie w następnym odcinku, możemy pokazać krok po kroku każde jakby ćwiczenie. Dalej oczywiście rolowanie wewnętrznej strony piszczeli, ale te rzeczy to on miał jakby na co dzień stosowane wcześniej. Poza piszczelowym przednim, to jakby łydkę od strony wewnętrznej miał przez 3 lata już rolowaną, czy tam piłeczką, czy igłowanie. Ale dalej musimy sobie zdać sprawę, że musimy go ustawić tak, żeby aktywować strzałkowy długi. Facet pracuje w biurze i to jego, jako sędzia, jest jego hobby i tam pewnie sobie dorabia. W związku z tym narysuję tutaj schemat, jak powinien siedzieć. Mam nadzieję, że ten rysunek będzie widoczny, czyli ma siedzieć ze stopami relatywnie blisko, kolana mają być skierowane na zewnątrz, ale nie może się oderwać ta podstawa pierwszej kości śródstopia. Jeżeli kolana skieruje na zewnątrz i oderwie mu się, ćwiczenie, czy ten sposób siedzenia będzie nieskuteczny. Dalej, w jednym z ostatnich odcinków było pokazanych kilka ćwiczeń na tak zwaną stabilizację stopy, Core Foot System, to co Mateusz mówił. Więc tutaj dostał kilka ćwiczeń na Core Foot System, żeby angażować mięśnie, prawda, wewnętrzne stopy, stabilizatory, ale narysuję tutaj ćwiczenie, które absolutnie według mnie jest takim trochę hitem funkcjonalnym. To jest power band i trening w zamkniętym łańcuchu kinematycznym mięśnia strzałkowego długiego. Jeżeli będą jakieś wątpliwości, bo nie jestem w stanie jakby na rysunku, trzeba by to dokładnie pokazać, trening wyizolowany w zamkniętym łańcuchu mięśnia tego strzałkowego długiego jest kluczem do sukcesu. Jeżeli dezaktywuję piszczelowy, dezaktywuję powięź, aktywuję mięśnie stopy, dołączam do tego, wzmacniam, aktywuję mięsień strzałkowy, to mam prostą sprawę. Zaczynam przyprowadzać równowagę w obu powięziach po stronie bocznej przyśrodkowej goleni. Sprawa jest rozwiązana.
Tak, na pewno. Coś muszę rysować, no nie, żeby to ten lecture czy tam lektor był tam jakiś wiarygodny. Ok, jedziemy? Gotowi?